Gry planszowe, w których używano pionków, znane były już w starożytności. A czy wiecie Państwo, jak wyglądały pionki sprzed czterystu lat? Te należące do mniej zamożnych produkowano z kości, drewna lub kamienia. Ekskluzywne pionki do gry rzeźbiono ręcznie w kości słoniowej i szlachetniejszych rodzajach kamienia lub drewna. Ewolucja w ich produkcji związana jest z wynalazkiem Norymberczyka Leonarda Dannera. W połowie wieku szesnastego zastosował on prasę śrubową do odciskania reliefowych dekoracji na drewnianych krążkach. W taki właśnie sposób na początku osiemnastego wieku uformowano w bukszpanie jedenaście pionków z kolekcji muzeum. Każdy z nich składa się z dwóch reliefowych medalionów, zestawionych ze sobą zupełnie przypadkowo i połączonych drewnianą ramką. Pomimo seryjnej produkcji warcaby norymberskie, a potem także augsburskie, były produktem luksusowym. Stemple do ich wybijania projektowali wybitni medalierzy, a uzupełniające dekorację napisy, najczęściej łacińskie, przeznaczone były dla wykształconego odbiorcy. Przedstawienia na pionkach nie były związane z grą, ukazywały ważne bitwy, bohaterów i władców, alegorie z moralnym pouczeniem albo filozoficzną sentencją, a nawet, co było rzadkością, sceny religijne. Popularne były tematy związane z kampanią antyturecką, w tym portret króla Jana trzeciego Sobieskiego, wybity stemplem projektu Martina Brunnera. Interesująca jest także scena koronacji Augusta drugiego na króla Polski, wzorowana na grafice wydanej w norymberskiej oficynie Frobera w tysiąc sześćset dziewięćdziesiątym siódmym roku. Pionki przedstawiające tych polskich władców gościły wówczas na szachownicach całej Europy. Dziś produkowane masowo warcaby straciły swoją dawną jakość i walory artystyczne. Wciąż można jednak nabyć oryginalne warcaby, małe dzieła sztuki, tworzone przez rzemieślników pasjonatów.